Cześć i witamy z powrotem w nowym odcinku Tool Talk. Nazywam się Filip i dziś przyjrzymy się bliżej gilotynie do laminatu. Gilotyna do laminatu idealnie nadaje się do precyzyjnego i szybkiego skracania oraz cięcia paneli laminowanych i to bez postrzępionych krawędzi. Proces pracy jest wyjątkowo cichy i nie wymaga podłączenia do źródła zasilania. Dzięki ogranicznikowi masz maksymalną stabilność i bezpieczeństwo podczas pracy. Ustawiasz płytę na odpowiednią długość i możesz ją przeciąć bez jakiegokolwiek wysiłku. W zestawie znajduje się wspornik, który zapobiega przechylaniu się paneli. Rękojeść antypoślizgowa zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo. Dzięki ergonomicznemu kształtowi jest wygodna w użyciu. Gilotyna ma solidną stalową ramę, co zapewnia długotrwałe użytkowanie. Gumowe nóżki antypoślizgowe zapewniają stabilność podczas cięcia. Teraz wiesz, co potrafi gilotyna do laminatu. Masz już pomysł, do jakiego projektu ją wykorzystasz? Napisz to nam w komentarzach. Zrób to sam.